Paweł Makowiecki, Współpracownia. Co to znaczy, że spółka z o.o. ma własną osobowość prawną? Pracując z klientami, tłumacząc im zasady operowania w spółce z o.o., kiedy tłumaczymy, że właśnie spółka z o.o. ma własną osobowość prawną i pytamy się, co to może znaczyć, no <laughs> bardzo często słyszymy, co to znaczy, no nic nie znaczy, idźmy dalej. A tak naprawdę jest to kwintesencja całej historii i zrozumienia tego zagadnienia, czym jest operowanie na spółce z o.o., czym jest operowanie na podmiocie, który ma własną osobowość prawną. Tak naprawdę według prawa spółka z o.o., ale także spółka akcyjna, fundacja, stowarzyszenie, jakaś spółdzielnia, czyli tak naprawdę są to podmioty, w tym kontekście tu rozumiem o podmiotach kapitałowych, mając własną osobowość prawną, są taką samą osobą jak każdy z nas. Czyli jeżeli wspólnicy powołują spółkę i powstaje spółka, to ona według prawa ma wszystkie takie same prawa jak każdy z tych osób, oprócz czynnego i biernego prawa wyborczego. To znaczy, że spółki z o.o. nie można wystawić jako kandydata w wyborach i spółka sama w wyborach nie głosuje. Więc tak naprawdę powołanie spółki można porównać do urodzenia człowieka, urodzenia osoby, która ma własną osobowość prawną. I jest to koncepcja tak prosta, a jednocześnie tak trudna do uchwycenia, że jedynie można to porównać z trudnością, jaką mają ludzie zrozumienie koncepcji, no, powiedzmy, kreacji pieniądza cząstkowego. To, że bank, aby udzielić kredytu powiedzmy na 100 tysięcy złotych w Polsce, musi mieć wkłady jedynie na 10 tysięcy złotych, że większość pieniądza kreowana jest jako kredyt, że bank pożycza 10 razy więcej pieniędzy niż tak naprawdę ma. I to jest tak trudne do uchwycenia dla ludzi, tak umysł to wypiera, że podobny jakby mechanizm ma zastosowanie tutaj w kontekście spółki. Czyli jeszcze raz, spółka przede wszystkim jest osobą. Stworzenie spółki można porównać do urodzenia spółki, no a zamknięcie spółki, która ma własną osobowość prawną, tak naprawdę no, do zabicia, do pochowania człowieka, więc jest to także proces dłuższy niż zamknięcie działalności gospodarczej, bardziej kosztowny. To też trzeba mieć właśnie grabarzy, trzeba przygotować pochówek, więc jest to proces bardziej złożony. Więc jeszcze raz, kwintesencją pracy wokół spółki z o.o. jest to, że spółka ma własną osobowość prawną. Każdy z nas jest osobą według prawa i spółka z o.o. także jest osobą według prawa. Paweł Makowiecki, Współpracownia.